Szanowni Państwo, ja się nazywam Bartłomiej Gębala, jestem wicestarostą powiatu chrzanowskiego. Miło mi Państwa gościć tutaj w Parku Miejskim w Chrzanowie. Witam serdecznie. Witam serdecznie, Szanowni Państwo, również kandydatów z okręgu dwunastego, którzy dzisiaj zostaną Wam przedstawieni. Witam przedstawicieli mediów, ale przede wszystkim witam mieszkańców i już wszystkich członków O K W, którzy są z nami. Bardzo Was serdecznie witam.
Brawo dla was!
Szanowni Państwo, przed nami najważniejsze po osiemdziesiątym dziewiątym roku wybory. Wówczas wygrała je Solidarność, Polska.
Polska!
Teraz również wygra Polska, wygra opozycja demokratyczna. Jestem o tym głęboko przekonany, wiemy o tym. Szanowni Państwo, nie możemy pozwolić, żeby przez kolejne cztery lata niszczono demokrację, niszczono system edukacji, niszczono ochronę zdrowia, niszczono media publiczne. Szanowni Państwo, nie możemy po- pozwolić na to, żeby to się powtarzało kolejne cztery lata. Dlatego, Szanowni tak, Państwo, tak ważne jest to, żebyśmy tych wyborów przypilnowali. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy już się zgłosili. Jest nas około czterdziestu tysięcy. Ale żeby ten proces wyborczy przypilnować, potrzeba jeszcze troszeczkę nas tutaj i dlatego zachęcamy wszystkich Was, żebyście się włączali w ten proces. Szanowni Państwo, przed nami najważniejsze wybory. Tak ważne jest to, żeby były transparentne, przejrzyste, żeby nie było nadużyć. Dlatego prosimy Was o pomoc w przypilnowaniu tych wyborów. Szanowni Państwo, przekazuję głos pani poseł Dorocie Niedzieli.
Przede wszystkim brawa dla naszych gości, że chcieli do nas przyjechać. Słuchajcie, ci ludzie po prostu jeżdżą po całej Polsce, po najmniejszych miejscowościach i wszędzie mówią jedno: jesteśmy gotowi do walki naprawdę tej najmocniejszej, do walki, którą wygramy, do tego, że jesteśmy w każdej miejscowości, w każdej wsi, rozmawiamy z wszystkimi ludźmi, ze swoimi zwolennikami, przeciwnikami, dlatego tylko, że wszyscy mamy Polskę w sercu i chcemy, żeby ta nasza Polska wyglądała inaczej. Żebyśmy, żebyśmy ją od piętnastego października mogli zmienić. Zmienić tak, żeby każdy czuł się dobrze. Nie tylko w, nie tylko w, w moich Kętach, nie tylko w Chrzanowie, nie tylko w Oświęcimiu, ale i też na wsiach. Ja, proszę Państwa, jestem człowiekiem, który jeździ po całej Polsce z agroklubami. Spotykamy się w takich wioskach, gdzie ludzie mówią, pierwszy raz tu przyjechał poseł. I oni mówią, coś trzeba zmienić, bo nam się tutaj źle żyje. I dlatego wszyscy zrobimy wszystko i jesteśmy gotowi, by walczyć o Polskę, by walczyć o wolność, by walczyć o uczciwość i by walczyć o to, żeby każdy w naszym kraju czuł się dobrze. I cały okręg dwunasty jest gotowy do walki, pełen sił i chęci.
Szanowni Państwo, ja chciałem Państwu zaprezentować krótko tych kandydatów, te kandydatki, którzy startują z tego okręgu. Przypomnę, to są powiaty wadowicki, myślenicki, chrzanowski, oświęcimski oraz suski. Przed chwileczką mówiła Dorota Niedziela, posłanka, liderka listy, posłanka trzeciej kadencji, wcześniej wiceminister środowiska, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej, ale przede wszystkim z zawodu lekarz weterynarii.
Liderka listy.
Brawa dla niej. Drugie miejsce Marek Sowa. Marek Sowa, poseł drugiej kadencji, ale wcześniej bardzo dobry, najlepszy marszałek naszej kochanej Małopolski, a zaczynał w wieku osiemnastu lat od funkcji sołtysa, więc przeszedł całą drogę samorządową. Brawa dla niego. Na czwartym miejscu Bartłomiej Gębala, gospodarz, wicestarosta e, chrzanowskiego powiatu, ale również działacz społeczny, działacz sportowy i sędzia piłkarski hobbystycznie. E, nie wiem, czy dojechał do nas Józef Tomal. Piątka jest, jest, Józef Tomal, starosta trzech kadencji, starosta myślenicki, też najlepszy w Małopolsce.
Jest, jest.
Czterech. Czterech, przepraszam, czterech. E, dalej, na miejscu ósmym Jan Luberda.
Jest.
Pan, słuchajcie Państwo, Jan Luberda jest radnym, radnym z Pcimia. On się nie boi, on walczy, staje o walczy. Miejsce, więc życzymy mu jak najlepszego wyniku oczywiście. Miejsce dziewiąte, Marzena Jewuła, przewodnicząca osiedla Centrum Trzebini, ale również wiceprezes Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Chrzanowskiej. I kobieta, co widać. E, miejsce jedenaste, Andrzej Stawicki. Proszę bardzo, Dobczyce, powiat myślenicki, przedsiębiorca, wielobranżowa firma, ogarnia bardzo dużo różnych przedsięwzięć. Miejsce trzynaste, Krystian Pogan, działacz społeczny, Krystian, pokaż się. Działacz społeczny, aktywista, mieszkaniec Sośni, powiat wadowicki. Miejsce czternaste, Jagoda Szpak. Jagoda Szpak, prawniczka, wiceprezes Fundacji Cyfrowy Obywatel, mieszkanka Chrzanowa. I miejsce ostatnie, Sebastian Mlak. Mlak na K. Jest Sebastian Mlak, najmłodszy radny powiatu, powiat wadowicki, przewodniczący struktur tamtejszych, ale również działacz sportowy, kiedyś sportowiec. Szanowni Państwo, jak widzicie, ta lista jest bardzo mocna. Mamy oczywiście suwak, mamy kobiety, mamy mężczyzn, mamy działaczy samorządowych, mamy polityków ogólnopolskich, mamy działaczy lokalnych. Ta lista wygra te wybory i ja muszę Państwu obiecać, że ci wszyscy kandydaci od dzisiaj biorą się do ciężkiej roboty. Przejdziemy każdy dom, każde mieszkanie, każdą ulicę, każdą gminę, a piętnastego października co zrobimy? Października piętnastego? Dziękuję.
W naszym okręgu wyborczym, w którym sześćdziesiąt procent mieszkańców mieszka na wsi, gdzie nie ma żadnych dużych miast. Największy Chrzanów i Oświęcim to niespełna czterdziestotysięczne miejscowości. W naszym okręgu wyborczym mamy czterysta trzydzieści jeden komisji wyborczych, ale już do kontroli zgłosiło się sześćset sześćdziesiąt cztery osoby.
Brawo!
Będziemy w stanie zapewnić podwójne obłożenie tej listy, bo te wybory musimy przypilnować.
Brawo!
Te wybory, które nie będą równe, które nie będą sprawiedliwe, bo widzicie Państwo, jak rządzący się zachowują. Do tego ta reżimowa telewizja, która rzuca na swoje siły wszelkie siły po to, aby znienawidzić Polakom naszych kandydatów. My sobie na to nie pozwolimy i pomimo tego, że mają wszystko, to tak jak w osiemdziesiątym dziewiątym roku udowodnimy im, że nie mają jednego, nie mają za sobą ludzi, bo ci ludzie są z nami.
Brawo!
Witam Państwa w Chrzanowie. Strasznie dziękuję za to gorące przyjęcie, pełne entuzjazmu i też za Wasze zaangażowanie w wolność, w demokrację, w prawa człowieka. Byliście niezłomni przez osiem lat. Przez osiem lat złych rządów. I piętnastego października ta racja, ta walka, którą prowadziliście o prawdę, o wolność, o bezpieczeństwo, będzie rozstrzygnięta i jestem przekonana, widząc tu w Chrzanowie wasz entuzjazm i raptem jednego krzykacza, że wygramy te wybory. Do was. piętnastego października przypilnujcie wyborów, tak żeby każda osoba miała pewność, że jej głos jest dobrze i właściwie policzony. Pamiętamy rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy wybory nie były ani równe, ani nie były uczciwe. Dziś w Skawinie będzie Rafał Trzaskowski, który powinien był być prezydentem Polski.
Brawo!
I wtedy wybory były uczciwe i wtedy głosy były dobrze liczone i te w Polsce, i te za granicą. Dlatego teraz dopilnujcie wyborów, bo oni zrobią wszystko, żeby utrzymać władzę. My
Do Polaków dzisiaj należy wybór. Czy chcą z Kaczyńskim iść na wschód, który im urządzi Polskę, tak jak Łukaszenka urządził Białoruś, czy z nami chce iść na zachód? Chce Polski demokratycznej, europejskiej, uczciwej i sprawiedliwej. I bezpiecznej. Barbara mówiła o, o bezpieczeństwie. Można tych przykładów mnożyć, jak ty jesteśmy dzisiaj bezpieczni. Sprawa jest niezmiernie poważna. Oni mówią o zbrodni smoleńskiej, o wypadku. Nie o wypadku, tylko o zbrodni smoleńskiej. Zobaczcie Państwo, jak niewiele brakowało z głupoty, arogancji, chęci popisania się, że w Ciechanowie dzisiaj Ludzie płakaliby jak rodziny, które straciły ludzi w Smoleńsku. Dokładnie tak samo, bo jeden dureń kazał latać samolotem, żeby się pochwalić dziesięć metrów nad głowami, głowami ludzi. Ludzie, doszłoby do takiej samej tragedii jak tam pod Katyniem. Wczoraj, myślę, wszyscy to, co stało się z naszymi danymi jako pacjentami. Czy można, czy człowiek, który przewalił respiratory, któremu powierzono przygotowanie systemu odpowiedzialnego za bezpieczeństwo pacjentów, pan Cieszyński,